Dzień dobry, dziś o mojej ulubionej czereśniowej odmianie, czyli o Rivanie. Rivan to jest piękna odmiana. Tutaj sobie zerwałam. Bardzo piękne, duże owoce ma. Trochę większe od Burlata i to jest w ogóle mój absolutny faworyt Rivan, jeśli chodzi o czereśnie. E, tak, tam, tam woda i tata pryska leszczynę. Jutro opowiem o oprysku, czym było pryskane, ale o Rivanie teraz się na nim skupmy. Ta odmiana pochodzi ze Szwecji. Może dlatego właśnie, że jest właśnie z takiego klimatu chłodniejszego, tak dobrze znosi przymrozki. Ich nie ma po prostu już zbyt wiele, ponieważ właśnie te nieszczęsne szpaki je objadły, ale było ich całkiem sporo. Zawsze jest ich co roku sporo. Są bardzo duże, ładne. Gdyby nie te szpaki, to naprawdę coś, coś pięknego było. Gdyby nie szpaki i oczywiście karencja, bo karencja niestety nie mogę jej zjeść przez karencję. Są bardzo duże, ładne, trochę większe od Burlata. Ostatnio Wam w niedzielę chyba nawet pokazywałam, porównywałam. To jest trochę, trochę większe są od Burlata. E, są naprawdę dobre. I w smaku, i są, mam wrażenie, że mają grubszą skórę. Nie wiem, czy tak rzeczywiście jest, ale takie jakieś, nie wiem, odnoszę wrażenie, jak sobie porównywałam z Burlatem, że są naprawdę, naprawdę fajne. Bardzo, bardzo lubię tę odmianę. I tak mam plan, żeby, bo sadzonki mam też właśnie, właśnie Rivana, żeby posadzić więcej, żeby było z pięć siedem Rivanów więcej. Bo to jest świetna, super fajna odmiana. Ze Szwecji właśnie. No, to było na tyle. Jutro będzie mały przerywnik, będzie o leszczynie, ale później znowu wracam do, do czereśni. No tutaj, jak widzicie, kolejna odmiana jest do omówienia, ale to już pojutrze. Do widzenia.